Strumentopoli, tutti alla macchina magica!
Połóż się, Ambra. Pokażemy, jak Mambo chce ukraść gumkę Ambrze. No, połóż się.
Topo 2, ecco qua! Per risolvere qualunque problemino, Topo T, Topo Ta, Topolino! Topo T, Topo Ta, Topolino!
No, połóż się.
E tu ci devi aiutare! Dici che strumenti utilizzare! Picca! Tucca!
Mambo, nie gryź, bo ci nakopię do tyłka grubego.
Ecco qui! Gli strumenti troverai! Quello che fa per te! Abbiamo un morbido cuscino,
Bubu, chodź do Ambry. Muszę nagrać Ambrę.
un lungo filo e lo strumentopolo misterioso.
O, Ambra leży. Mambo, chodź. Mambo, chodź, zobacz. Możesz Ambrze ukraść gumkę. Mambo. Mambo, non ti muovere, Ambra.
I tuoi oggetti perfetti!
Mambo. Mambo.
Ci mostra che cosa usare! Ha sempre un consiglio da dare! Corre se ci sente chiamare!
Zobacz, gumka jest. <laughs> Ja cię gryznę, ty fajfusie mały.
Il topo calendario di Minnie.
Ej, ej, ej! <laughs> Świnio jedna. Leciusieńko łapie. Leciusieńko łapie, Mambo nie robi krzywdy.
Visto che il vento ha fatto volare via le pagine,
Leciusieńko.
Bambus.
Idź do Ambry.
bisogna cambiare
Idź, Mambo, do Ambry. Ambra, zawołaj Mambo.
sapremo dove sono andate a finire.
Bambus.
Forse uno strumentopolo può aiutarci.
Zawołaj Mambucha.
Insieme.
Bambus.
Bambut. Bambut. Idź do Ambry. Idź do Ambry, Bambut. Idź do Ambry, ona ci pokaże, gdzie twoje miejsce.
Bene.
<laughs>
Che facciamo?
Ale jeszcze nic nie nagrałam. Pokaż, czekaj, nagraję twoją naklejkę. Ale widzisz, o, widzisz, widać jak Mambuś biega.
Aspettate, ho un'altra idea grandiosa.
Widzisz, jak szaleje? O, zaraz ci ukradnie pieluchę.
Andare il palloncino.
Zaraz ci ukradnie pieluchę. Idź zobacz, czy ci nie ukradł pieluchę.
Fa andare il vento. Qualsiasi sia la direzione, questa sarà la direzione in cui soffia il vento.
O, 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 bambut.
Secondo voi il palloncino servirà allo scopo? Proviamolo e vediamo. Risposta affermativa! Dite evviva!
A teraz Ambrę nagramy, jak?
Il vento lo sta portando
Powiedz coś ładnego. Nie naklejaj sobie na buzię naklejki. Ambruś? A chodź tutaj, nie patrz na chwilę na Topolino, chodź do mamy. Chodź do mamy, bo cię chcą zobaczyć chwilę.
Paperino che non voli via.
Rozczochrańcu. Ambra.
Ottima idea, Paperina! Come al solito.
Popatrz tutaj. Powiesz jakiś wierszyk?
Non mi porta corpo.
Ale patrz na mnie.
Rimbelendo quasi loro.
Non ti piace, cara tu, differente, quasi loro, non fame quello tu.
Ślicznie. A może powiesz w pokoiku na stoliku?
Baba Yaga.
Nie, to Baba Jaga to jest pada deszczyk, słońce świeci. A w pokoiku na stoliku?
Na stoliku. Baba Jaga.
Nie, stało mleczko.
Jajeczko. Przyszła tatu.
Ambra, od początku, poczekaj. Ściszymy to. Okej. Spoko.
Iku.
Na to.
Stoliku. Stało mleko, jajeczko.
Przyszedł kotek.
Mleko, mleczko, a gotkie, tu jest toki, jajeczko.
Nie. Przyszła mama.
Mama, kotka, kotka, ha, golubkę, będzie siła.
Zgoniła. No patrz, tu przyszedł.
Tata,
Kotka.
papa,
A jak pocałował mamę? Pokaż. Ślicznie. A babę Jagę? Pada.
Baba Jaga poszła kleć, tu czekolada.
Tak, bravissima. Mambo też by chciał powiedzieć wierszyk, gdyby umiał mówić, prawda? A powiedz ten dla taty, una parola.
Che necessita da sì, ma ho litigato la parola e questa qua sa tutti quanti altri c'è unico papà.
Pięknie! Pięknie. Brawa, Ambra, mądra dziewczynka. Położyłaś pilot na stole. Dobrze. Co jeszcze powiesz? Bo ciocia Kaja chciała cię zobaczyć. Co jeszcze powiesz cioci Kai? Powiedz, ciocia Kaja, co słychać? No mambuś ci ucieka. Powiedz, co słychać ciociu Kaju? Brina? Wiesz, że się nie daje złapać, mambo. On przychodzi tylko kiedy on chce. A pozdrów Gaję i Zoję. O, zrobimy wywiad. Zrobimy wywiad. Come ti chiami?
Ambra.
E di cognome?
Belina.
E quanti anni hai?
Due.
Dove abiti? Dove abiti?
Bacatolo.
Come si chiama tua mamma?
Maria.
Come si chiama tuo papà? Ambra. Come si chiama tuo papà?
Gennaro.
Qual è capitale d'Italia?
Roma.
E tu di che nazionalità sei?
Roma.
No i?
Tatiana.
Ok. Chi è presidente dello Stato?
Napolitano.
E chi è premier?
Io.
A przestań robić a. Come si chiama tua babcia?
Basta Dorota.
A, ale przestań a robić. A twój dziadek? Come si chiama? Twój dziadek?
Voglio.
E come si chiama ciocia?
Secoia.
Ambra, ale bez A. A wujek?
Cavoia.
A kuzyneczka?
Gaia.
A druga młodsza kuzyneczka?
Gioia.
Mhm. A come si chiama nonna italiana?
Nonna Sisha.
A come si chiama tua cugina italiana?
Lopetta.
Emma.
Luquela.
Ok, a come si chiama tua amica?
La Betta.
A come si chiama tuo fidanzato?
Gabriele.
A come si chiama tua maestra?
Maletta Dora.
E seconda maestra?
Ima.
Brava. Ma sei grande o sei piccola?
Piccola.
Ma sei bella o sei brutta?
Brutta.
No, sei bella!
Brutta.
Sei brutta? Per me sei bella, ma vabbè. Co jeszcze można zapytać Ambrę? O co jeszcze można zapytać Ambrę? A jaka jest stolica Polski?
Basaba.
Warszawa, brawa. A jakiej marki samochód ma mama? Mamy samochód, jak się nazywa?
Sadwe.
Adui.
Sadwe.
A Ani samochód, jak się nazywa?
Salam.
Nie Tront, <laughs> tylko Ford.
Papa.
Ford, Tront. <laughs> Za każdym razem. Co jeszcze możemy zapytać Ambrusi? No już nie, patrz na tą Topolinę.
Topolino.
No, Topolino jest cały czas, Topolino.
Topolino.
Topolino. Okej, powiedz ciao, ciao.
Ciao ciao.
Buziaczka, proszę bardzo. A pokaż, jak się całują w telewizji. Tak się całują? A jak się całuje bestia i piękna? Jak mówi, sei proprio tu, zrób scenę. Ale najpierw musisz zrobić włosy, odgarnąć i powiedzieć sei proprio tu, tak? Powiedz.
Pipina.
Pingwina. <laughs> No i jak się całujesz potem? O! Zobacz, nawet mama do ciebie też się chce z tobą całować. No, wyżerę ci paluszki raczej. No już, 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 bo zaraz pingwina urodzi dziecko. <laughs> To już wiem, skąd ona to dziecko.
Dziecko, dziecko, dziecko.
Złaź, mambuch.
Dziecko, dziecko.
Ale dziecko jest na górze, wiesz? Jajko zaniosłaś na górę, kotku. Nie ma tu jaja, bo na górze jest. A nie umiem tego otworzyć. Proszę, a, widzisz? Pusto. Pusto w brzuchu. No, basta. Okej, papa. <laughs> Zanim zrobi coś jeszcze gorszego. A, jeszcze ciocia Kaja chce zobaczyć, jak szukasz balbiny w nosie. No, nie dała się długo prosić. No wyjmij, pokaż jaka. Pokaż jaka. No już. Wystarczy. Pokaż. Pokaż.
Jest.
Jaka?
Jest.
Pokaż, a jaka jest? Jak mówisz zawsze, że jaka jest wielka?
Biega tego babina.
Ale jakie inne słowo mówisz? Gi?
Klata, blata.
Ambra! Jaka balbina jest?
Ble.
Ble, brutta.
Pluto.
No tak, ale mówisz, że jest gigantyczna przecież, no.
Tisna.
No. Okej, złaź, bo zaraz telewizor zrzucisz. Pa, pa.
Papa.